W dzisiejszej szybkiej aktualizacji na kanale Crypto Klein porozmawiamy sobie o dzisiejszym bardzo ważnym wydarzeniu, które ma miejsce już o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego. Mówimy tutaj oczywiście o wydarzeniu F O M C, które będzie miało miejsce w Stanach Zjednoczonych, związane ze stopami procentowymi. Porozmawiamy sobie również o naszej pozycji shortowej, którą jeszcze robiliśmy w poniedziałek na Matiku. Została ona zamknięta tak naprawdę na ten moment na bardzo ładnym proficie i oczywiście wylosujemy dzisiaj osobę, która wygrała sto U S D T. Także nie przedłużając, przechodzimy od razu na ten moment do wykresów na TradingView i tak naprawdę spójrzmy sobie szybko na Bitcoina od wczoraj bez większego, bez większych zmian. Jesteśmy tak naprawdę cały czas na poziomie dwadzieścia tysięcy czterysta trzydzieści sześć. W tych okolicach mieliśmy tutaj przebicie naszej linii trendu wzrostowego, która jak widać na ten moment trzyma się i pokrywa się z naszym support boxem. I tak naprawdę czekamy do wieczora, co będzie potencjalnie miało miejsce po wydarzeniu Fed. Ja zakładam oczywiście, jeżeli będziemy mieli ogłoszenie stóp procentowych wyższych, możemy retestować poziom dwadzieścia, a w najgorszym wypadku będę celował poziom dziewiętnaście tysięcy trzysta, dziewiętnaście tysięcy czterysta, ten oto przedział i w tym miejscu będziemy łapali nasze pozycje shortowo, y, nasze pozycje long. Także to jest moje podejście na ten moment tutaj. Nie zakładam raczej tutaj wzrostów do góry, także to jest podejście do Bitcoina. Natomiast chciałbym jeszcze Wam szybko pokazać moją pozycję, nie pozycję, tylko czekajcie, gdzie to jest? E, Matic, Matic, o którym mówiłem, nie tu, obserwowane, dokładnie to. Matic, na którym mieliśmy podejście do naszego shortu, który został w tym momencie, price target z naszego shorta jest idealnie zrealizowany, także gratulacje dla wszystkich osób. Widziałem dzisiaj na Discordzie osoby, które podjęły trade short na sześć procent tego ruchu, czyli jeżeli odpaliliście dźwignię dziesięć razy, mogliście dokonać zysku sześćdziesiąt procent z waszej pozycji. Moja pozycja jest zamknięta, zrealizowałem ją na poziomie około dziewięćdziesiąt pięć procent. Wszystko jest rzucone i udokumentowane na Discordzie. Widziałem, że kilka osób również podjęło tego typu zagranie, także gratulacje do wszystkim. Spójrzmy sobie jeszcze szybko na y, Dogecoin, bo ostatnio też również o nim rozmawialiśmy. Dogecoin, jak widzimy na ten moment, jest tutaj z tendencji małej wzrostowej, mamy mały rollout i tak naprawdę czekamy dalej, co się wydarzy. Tutaj trade, który miał być rozegrany, został już rozegrany, więc tutaj nic nowego tak naprawdę nie, nie ma. Także teraz przejdziemy sobie szybko do ekranu, pokażę Wam oczywiście Feda. I jak widzicie, sześć godzin czterdzieści. Zapraszam wszystkich jeszcze raz serdecznie do mojego Discorda, a tymczasem przechodzimy do losowania. Widzicie, na ten moment były osiemdziesiąt trzy osoby, które podjęły to zagranie i tak naprawdę losujemy, pyk. Zobaczymy, kto dzisiaj wygrał. Numer osiemdziesiąt, numer osiemdziesiąt, anime sześć z kodem Hossa, nie za szybko. Dokładnie uważam, że Hossa jeszcze nie jest tak szybko za rogiem. Mamy kilka bardzo dużych znaków, które ściągają nas w dół i tak naprawdę musimy czekać na wydarzenia związane. Także Hossa jeszcze nie. Gratulacje anime, odezwij się do mnie w komentarzu lub na Discordzie, lub najlepiej na Instagramie w wiadomości prywatnej w celu otrzymania stu U S D T.
I polecam wszystkim komentowanie aktywne moich filmów, bo możecie raz w tygodniu również to wy wygrać. Jeżeli chcecie podjąć zagrania short, takie jak zrobiliśmy tu na live, zapraszam wszystkich serdecznie do linku w opisie. Macie link do Bybita, do rejestracji, odbierzecie bonus do czterech tysięcy pięciuset dolarów bonusu. Możecie również rozgrywać tego typu pozycje z nami za free na Discordzie, bez żadnych dodatkowych opłat. Także dzięki wszystkim za ten krótki update. Widzimy się wieczorem na rozgrywaniu live na moim Discordzie Fedu i widzimy się również jutro pod kolejnym materiale i aktualizacji CryptoKlein. Pozdrawiam Was i życzę Wam udanego